Halo Gdynia.
Halo, halo, witamy ze słonecznej Gdyni. Muszę powiedzieć, że Gdynia chyba bardzo lubi trójkę, bo pogoda jest jak na zamówienie. W tym momencie pan prezydent Gdyni Wojciech Szczurek i pan redaktor Piotr Baron odsłonili trójkową ławeczkę. Panie Piotrze, ławeczka trójkowa, co możemy tutaj posłuchać?
Na liście przebojów.
Tak, no dzisiaj bardzo symboliczna ławeczka, dlatego że to trzecia. Dwie są w Warszawie. O, już gra. Lista przebojów programu trzeciego i tak będzie od tej pory w Gdyni, tutaj pod Klonem Tatarskim.
Panie prezydencie, ponieważ ławeczka jest ustawiona w bardzo ciekawym miejscu.
To bardzo szczególne dla Gdyni miejsce, miejsce nowe, infobox. To takie obserwatorium zmian, to przestrzeń publiczna, w której zaprezentowana jest wizja rozwoju miasta, ale jednocześnie miejsce, w którym można spędzać wolny czas.